Elo widzowie, dzisiaj taki na szybko oraz smutniejszy odcinek, ponieważ jak wiecie, są teraz marne wyświetlenia, subskrypcje się nie wbijają, ani wszystko. No i pomyślałem z Greenpringerem, że skończymy na chwilę nagrywać. Ale nie do końca życia, bo to od was zależy, na ile skończymy nagrywać. Ponieważ ja, ProGamer, dopóki nie wbijecie 30 subów, nie będę nagrywał na YouTubie. I teraz powie wam coś jeszcze Greenpringer.
Ja dopiero będę nagrywał, kiedy wy widzowie wbijecie u mnie na kanale 35 subskrypcji.
Jak widzicie, musicie wbić u mnie 4 suby i u Greenpringera, bo my się staramy, a wy tego nie doceniacie, no to troszkę szkoda, nie? Troszkę szkoda.
I widzowie, u mnie nie było filmów, bo
Jakby...
mam z mikrofonem problemy.
A poza tym nie mamy motywacji, bo jak wy nie wbijacie subów, to nie mamy motywacji, wiecie, o co chodzi. Nie ma motywacji, no to nie ma odcinków, bo jakby trzeba motywować, zostawiać subiki i wtedy jest...
I łapki w górę.
No tak, ale no suby ważniejsze, bo jak więcej subów, wyświetleń, to później zarabiasz, jak masz wyświetlenia, ale nam nie chodzi o zarabianie, nie myślcie o tym, tylko my chcemy po prostu, robimy to dla przyjemności, ale też chcielibyśmy troszkę subskrypcji wbijać, a jakby praktycznie nie wbijamy. Sam ci, co mają kanał, a oglądają, to sami wiedzą, jak to jest, a więc na razie kończymy. Wydaje mi się, że świetnie by było, jakbyście dzisiaj wbili i jakbyście dzisiaj wbili u mnie i u Greenpringera, jego link do jego kanału będzie w opisie. I jakbyście wbili dziś, to by jutro był live'ik oczywiście u mnie na kanale około 18, ale nie jestem pewny, czy o 18, ale będzie.
I widzowie,
Jeszcze tu Greenpringer.
udostępnijcie ten filmik swoim znajomym, żeby też zasubskrybowali kanał, tak dodatkowo.
Tak, udostępnijcie, no i ja się z wami żegnam i Eluwina.